No to jak ugryźć ten temat? Fascynujący skądinąd, bo proszę sobie wyobrazić, że jeśli chodzi o listę zawodów, które zdaniem respondentów nie pasują do kobiet, no to ich przedstawiciele siedzą po pierwsze u nas dzisiaj na sofie.
Nie pasują do mężczyzn.
Powiedziałem do kobiet?
Mhm.
No właśnie, pasują tylko do kobiet, a nie pasują do mężczyzn.
Do mężczyzn. <laughs> Tak.
To po pierwsze ich przedstawiciele ym, siedzą na, na sofie, a po drugie są absolutnie zaprzeczeniem jakichś potencjalnych stereotypowych wyobrażeń o tym, jak może wyglądać położny, przedszkolanek czy superniania w wydaniu męskim.
Czy supernianiek, bo tak naprawdę możemy dopiero w tej rozmowie ustalić, czy supernianiek, czy superpan, superniania. I tu od razu przedstawię może.
Do prezentacji przystąp.
Tak, Michał Kędzierski, pan superniania, Akademia Wychowana obecnie.
Obecny.
Zaliczone.
Tak jest. Bartłomiej Bielawiec, nauczyciel przedszkolny, czyli przedszkolanek.
No tak się nie powinno mówić, ale
Mówić, ale potocznie się tak mówi, prawda? Dobrze, to dziękuję, że powiedziałeś, że się tak nie mówi. Damian Golec, położny.
To ja.
Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Czy cały czas spotykacie się z uprzedzeniami na temat ten, o którym wspomniał Tomasz? Że to...
Szczerze mówiąc, nigdy mi się to nie zdarzyło. Nigdy absolutnie nie słyszałem, żeby ktoś miał jakiś problem z tym, że jako facet wykonuje taki zawód. Reakcja jest raczej taka, że wow, jakim cudem ty znalazłeś jeszcze niszę na rynku?
Mhm.
Czy w którymkolwiek z przypadków panów trzech tutaj to, że jesteście tym, kim jesteście, yy, stanowił przypadek, czy to była zawsze świadoma decyzja?
U mnie raczej, no może przypadek to za duże słowo. Na początku miałem, myślałem o tym, aby być stomatologiem.
Aha.
Natomiast po roku studiów pomyślałem sobie, że, że jest okej i chciałbym po prostu zostać położnym.
A dlaczego chciałbym zostać?
No cóż, rodzice powiedzieli mi, że zawsze znajdę pracę, dzieci się rodziły, rodzą i będą rodzić. I
Czyli takie względy praktyczne trochę?
no ogólnie podobało mi się po prostu na studiach. Myślę, że to jest po prostu ciekawa praca, praca z ludźmi. Lubię pracować z ludźmi.
A jakie emocje, co?
No, czasami spore.
Ile dzieciaczków odebrałeś tymi ręcami?
E, Cóż, ja jakby w pra- nigdy nie pracowałem na sali porodowej, natomiast e, oczywiście na praktykach, tak, odbieraliśmy porody. No ciężko jest powiedzieć dokładnie, ile odebrałem sam, ale odbierałem też sam porody, w wielu asystowałem, natomiast no nie podam tej konkretnej liczby.
Mhm.
Ale rodzi się dzidziuś i ty w ogóle wszystko wiesz, mówisz mamą, jak i co tutaj, takie maleństwo mieszczące się na dwóch dłoniach. Nie ma problemu.
Chłopaki, macie, macie swoje dzieci?
Raczej nie.
Nie.
Nie. Nie. Okej, to też ciekawe. A powiedzcie, co, co w waszym przypadku, w twoim na przykład sprawiło, że zdecydowałeś się na pracę z dziećmi w przedszkolu?
u mnie to była świadoma decyzja. Na początku zacząłem pracować z dziećmi, zacząłem uczyć tańca towarzyskiego, bo z tańcem jestem związany od dziecka.
Mhm.
Zobaczyłem, że mi to pasuje, że się w tym sprawdzam, że ten kontakt z dziećmi mam dobry i poszedłem na studia pedagogiczne, a po studiach zacząłem pracować w zawodzie.
Męski pierwiastek w twojej firmie, w twoim przedszkolu to również pewna zaleta, o której mówią twoje koleżanki. Jak trzeba meble przenosić, to zawsze mogą na ciebie liczyć.
No tak jest, tak trochę jest, ale
Jesteś Jedynym przedszkolankiem w waszym przedszkolu? Czy jest jeszcze jeden kolega?
Jest kolega, aczkolwiek jestem jedynym nauczycielem. Kolega pracuje w administracji.
Okej.
Także to też dosyć wyjątkowo.
Jak rodzice reagują na to, że jest wychowawca, a nie wychowawczyni w przedszkolu?
Na początku, gdy się z tym spotykają po raz pierwszy, no to na pewno jest to pewien, pewne zaskoczenie, jakaś tam rezerwa, ale później są same pozytywne reakcje, wręcz dochodzą do mnie takie głosy, że się tym chwalą wśród znajomych, że mają wychowawcę, że ich dzieci mają wychowawcę w przedszkolu.
Rezerwa.
Pytamy, tak, pytamy o to dlatego, że z tych badań, do których odnieśliśmy się z Marzeną, wynika, że zaledwie trzy procent ludzi, których przepytywano, akceptuje, a właściwie wyobraża sobie fakt, że mężczyzna może wykonywać któryś z tych zawodów, więc tym milej to słyszeć, że nie mówią nie.
Chwalą się. Tak.
Twoja praca polega na tym, że ty się wprowadzasz do ludzi, którzy mają problemy z dziećmi i mieszkasz z nimi przez tydzień.
Mhm, dokładnie tak. Przez sześć dni konkretnie.
No.
To znaczy właśnie, może powiedzmy, co ja robię, bo to jeszcze nie padło. Znajduję rodziny, które mają naprawdę jakiś spory problem wychowawczy z dzieckiem. Tak jak powiedziałaś, wprowadzam się do, do nich na jakiś czas. Chodzi o to, żebyśmy po prostu maksymalnie dużo czasu spędzili razem, żebym ja mógł zaobserwować te wszystkie no, kłopoty, tak, jak ta rodzina funkcjonuje, jak to dziecko jest wychowywane.
Mhm.
No i później tak naprawdę tych rodziców krok po kroku za rękę prowadzę.
Prowadzisz.
Tłumaczę im, jakie są najskuteczniejsze techniki wychowawcze. Mówię im, jakie błędy popełniają, bo tak naprawdę to jest praca na niuansach w dużej mierze. Tak, jakiś tam jeden drobny szczegół może zaważyć o tym, że dana technika za, no, zadziała albo nie zadziała.
Czy, czy... Słuchaj, a to jest tak, że po prostu to rodzice częściej, ym, oczywiście mając dobre intencje, popełniają błędy, czy też są dzieci terroryści, <laughs> czy czorty, tak?
Czorty.
Tak, ale to jest kwestia no, rodziców, tego, w jaki sposób dzieci wychowują.
Czyli jeszcze...
Michał tutaj oczywiście też kiwa głową.
Ja się...
I, i, I tutaj fajnie, że możemy się mhm. pokonsultować, bo te twoje to jeszcze za małe, żeby na ten temat rozmawiać. Tak. Z perspektywy pana przedszkolanka i pana superniani.
Czy no moje doświadczenia mówią, że jednak jest to kwestia tego, w jaki sposób rodzice wychowują dziecko. I nie chodzi tu absolutnie o złe intencje.
Okej.
Tak? To jest kwestia tego, że tak, że ci rodzice kochają, starają się, żyłyby sobie wypruli dla tego dziecka,
Raczej brak konsekwencji,
A
tylko przez
Ale być może
to nie
to...
metody mają niezawłaściwe.
działa, a to nie działa, tak.
a to dziecko to wykorzystuje bezwzględnie po
Tak.
Aha.
prostu.
Mhm.
Przeczytaliśmy o tobie, że podczas pracy z dziećmi przemycasz też męskie wzorce. No trudno, żeby przedszkolanki, panie przedszkolanki przemycały męskie wzorce w przedszkolu, ale zainteresowało mnie, jak to robisz i co masz na myśli, robiąc te rzeczy.
Ja myślę, że to wychodzi naturalnie. Nawet wchodząc do nowej grupy, dzieci czują taki respekt, bo są otoczone w zasadzie w tym najmłodszym wieku samymi paniami, więc dla nich mężczyzna to jest jakaś pewna nowość.
Mhm.
No a w porównaniu do koleżanek na pewno y, jestem mniej gadatliwy, <laughs> bardziej, bar, bardziej tak, zadaniowy,
Bardziej zadaniowy.
Ja sobie zacząłem wyobrażać, nie wiem, może...
mniej na emocjach, a bardziej na zadaniach y, i bardziej konkretny też.
Wiesz, co ja sobie pomyślałem?
Ale przyszłam, no, no.
Sobie pomyślałem na przykład, że może on tych sześcioletnich mężczyzn uczy bycia dżentelmenem w stosunku do kobiet.
Mhm. No to te, to też, no to jest absolutnie wspaniałe, żeby taki mały mężczyzna już wiedział, że koleżankę przepuści w drzwiach, prawda?
Oczywiście, to jak najbardziej. Jak najbardziej.
To jest wspaniałe i ja tak przyszło mi do głowy, że wiem już dlaczego rodzice dzieciaków, którymi się zajmujesz, chwalą się, że jest też mężczyzna, nauczyciel w przedszkolu. Dlatego właśnie, że to, żeby jednak dziecko się dobrze rozwijało, musi być równowaga między energią damską i męską.
Oczywiście.
I to jest właśnie klucz do tego, żeby było super.
Dlatego ja zawsze zachęcam mężczyzn do, do pracy w przedszkolu, w szkołach, ponieważ brakuje tam tego męskiego pierwiastka, a jest potrzeba taka, żeby te wzorce przekazywać.
A jak, a jak dzieciaki chcą się przytulić, lecą i wiesz, przytul, łapią cię za nogę, w ogóle nie mają z tym problemu.
Nie mają.
Cudownie.
No nie mają, bo najwyraźniej ty też nie masz i wiadomo, że
No ja też nie mam z tym problemu, oczywiście.
Cudownie.
jak się z nimi tyle godzin i tak długo przebywa codziennie.
Mhm.
Słuchajcie, a jeżeli w waszej pracy rodzą się zwątpienia, a każdy z nas ma takie dni, że gdzieś wątpi. Jeśli mogę o tak intymne i dyskretne pytanie tutaj zahaczyć, to z czego one wynikają?
Cóż, no tak jak i ludzie, tak i pacjenci po prostu są różni. Czasami po kilku godzinach pracy, kiedy powiedzmy takich, w cudzysłów, tak, trudnych pacjentów jest kilku, no to człowiek czasami się zastanawia, że no wow, jest ciężko.
Używasz słowa, używasz słowa pacjent, a nie pacjentka.
Po co mi to było?
Chcesz powiedzieć, że to nas są na przykład mężowie tych pań, które mają urodzić dzieci i potrafią ci takiego mentalnego łupnia dać?
Czasami tak, chociaż no nie ukrywam, prym wiodą tutaj panie.
Pa- Okej.
No ale wiesz, im hormony szaleją, zrozum nas.
Dlatego też staram się je zrozumieć.
Mhm.
Rozumiem. No ale to są te...
Ale, ale potrafią dopiec.
I wtedy... Tak, tak, ale wtedy po prostu jest czas po pracy, żeby trochę zresetować głowę i na spokojnie do tego podejść.
A jak jest w przedszkolu, to dzieci czasem dają popalić bardziej, czy może rodzice?
Dają popalić dzieci, ale największe w cudzysłowie problemy są z rodzicami. No ale takie zwątpienia to głównie chyba ze względu na niskie zarobki e, nauczycieli, ale satysfakcja z tej pracy jest tak wielka, że to wynagradza te wszelkie trudy.
Ty no. też po sześciu dniach możesz powiedzieć sukces?
Mnie już...
Czy czasem było zwątpienie?
Tak, nie, mnie doświadczenie, tak nie. Mnie doświadczenie nauczyło, że absolutnie każdy problem wychowawczy da się rozwiązać. I mimo że na początku sytuacja wygląda beznadziejnie, to właściwie najtrudniejsze przypadki udało się najszybciej odkręcić, bo rodzice byli bardzo wtedy zdeterminowani, żeby współpracować, żeby po prostu słuchać tego, co im mówię i naprawdę no,
Super.
Zazdroszczę koledze, bo w jego pracy rodzice są już świadomi problemów i chcą coś zmieniać. U mnie czasem bywa tak, że dopiero ich trzeba uświadamiać i tłumaczyć, jak, co jest nie tak.
A w twojej pracy lepiej ich na razie nie straszyć, niech się nacieszą.
Nie, nie, raczej tak powoli wprowadzać.
Tak.
Tak jest.
Małe dziecko, mały kłopot. Duże dziecko, duży kłopot.
Zgadza się.
Amen.
Powiedziała specjalistka od wszystkiego.
Teoretyczka od wszystkiego, proszę państwa.
Tak jest.
Tak jest.
Moja najlepsza na świecie koleżanka Marzenka. Proszę Państwa, przenosimy Was teraz razem z nami zresztą do Danii, bardzo pięknego kraju, w którym jest największy odsetek szczęśliwych ludzi w Europie. Dlaczego? Proszę tylko zobaczyć, co oni tam robią.
Takie widowiska mają.